Witajcie w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku, muszę wam powiedzieć, znowu będziemy mieli gości. Jedni będą nowi, inni już można powiedzieć, że starzy. Także oglądajcie uważnie i do zobaczenia. No i słuchajcie, znajdujemy się u Marka. Zobaczcie, jaki ma garaż. Cześć, Marku. Zobaczcie, jak to wygląda, jak sklep dla płetwonurków praktycznie.
No cóż, jedziemy nurkować, nie?
Ile tych pianek, tego wszystkiego, masakra. Wy prowadzicie jakiś klub ogólnie, w sensie taki, to, bo ja się nie zagłębiłem jeszcze.
Tak, taki mały, mały klub, no, płetwonurków, nie?
Mały, no. <laughs> Masakra, zobaczcie, ile sprzętu. Popatrzcie tutaj na zdjęcia spod wody. Wszystko Marka. Ryby, nie ryby. No a dla chętnych, tak jak widzicie tutaj, macie od razu odnośnik do grupy na Facebooku. No i jeszcze raz ostatnie spojrzenie na sprzęt. Pakujemy wszystko. Pakujemy wszystko, moi drodzy, na łódkę. I, znaczy na łódkę, pierw do samochodu. Jedziemy z tym na łódkę. Do nas dojeżdża, już wam zdradzę, Krzysiek, odkrywca historii. Także dzisiaj będziecie mogli poznać kolejną osobę. Mega mnie to cieszy, że udało się w końcu z Krzyśkiem zgrać. Także fajnie i lecimy, szukamy, zobaczymy, co dzień przyniesie. No i słuchajcie, przyjechał Krzysiek. Cześć, Krzysiek.
Cześć, siemka.
I żona Krzyśka, która już niestety musi uciekać.
To jest cała ekipa, która dzisiaj będzie pływała.
Witajcie, witajcie widzowie, cześć Krzysiu.
Cześć, witamy serdecznie. Przy okazji nagrywamy tradycyjnie.
Czekamy, dostałem od Krzyśka czapkę, bo martwiłem się, że będę się palił na słońcu, także spoko, nie umrę.
Marek będzie nurkował, Łukasz będzie prowadził poszukiwania.
No i co, pakujemy fanty i lecimy. Zobaczymy, co uda się znaleźć. No i słuchajcie, dopłynęliśmy na Bajdugę. Krzysiu tam już ogląda, obserwuje. Marek przygotowywuje sobie sprzęt. Będziemy za chwilę sprawdzali potencjał tej miejscówki. <clears throat> Dołków nie widać, poziom wody pięknie spadł, także coś idealnego dla nas do poszukiwań. Zobaczymy, czy coś będzie. Podejrzewam, że będą rzeczy współczesne, bo ilekroć tędy przepływałem, to całe te boisko, te pole, które widzicie, to całe było obsiane namiotami, więc ludzi tutaj było mnóstwo. A jak było ludzi mnóstwo, to i mnóstwo rzeczy pogubili, także miejmy nadzieję, że nam będzie dane wyciągnąć te najcenniejsze rzeczy, które się tu znajdują. Do zobaczenia. Co, zakładamy pianeczkę Torba. Wykrywacz tam w środku, bałagan straszny jak zwykle. I ryjemy. Przed chwilą Marek sprawdzał, to za pomostem ma do szyi, także głębokość fajna, znaczy głębokość, poziom wody fajny. W dzisiejszych poszukiwaniach będziemy mieli okazję wytestować nowy wykrywacz Simplex Ultra. Widzicie, cewka jest SPEC, także drobniutka. Mam przejściówkę na słuchawki te zielone. Gdybyście byli ciekawi, jak to zdobyć, to dajcie znać. Na pewno Wam pomogę. Także dzisiaj zobaczymy, jak to urządzenie działa. Sprawdzimy tą plażę. Ja już, jak widzicie, w piance. Także nie tracę czasu, wskakuję i zaczynamy szukać. Oby tylko coś fajnego wpadło. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Podejrzewam, jak coś fajnego znajdziemy. No, Zbyszku, miałeś rację. Nie wytrzymało. Sito pękło. <laughs> Także ja na ten moment małą przerwę muszę sobie to naprawić. Na ten moment z poszukiwania mamy 40 groszy, jakiś szpikulec i proszę Was, ołów. W sumie dwa ołowie, bo jeden kółeczko, drugi taki stożek. Także na ten moment dla mnie przerwa, muszę naprawić sito.
Kując.
Zwróćcie uwagę, Krzysiek tutaj na bogatości poleciał, 5 zeta ma. Już na browar i jeden grosz, także już na browara i grosik na szczęście.
Jeden grosz.
U mnie wyszło tak, że mamy 20 groszy, 40, 60, nie, 60 tak, 61 i 10 groszy PRL. Coś, co myślałem, że będzie z kolczykiem, okazało się być drutem. No i takie pokaźne gwoździki. Cała nawet ich masa. Jeszcze mam tutaj w torebce troszeczkę śmieci. Na u Marka w głębinach znaleźliśmy, o, klucze od czołgu zagubione, <laughs> aluminium, mnóstwo, mnóstwo sprzętu wędkarskiego. Myślę, że... A tutaj co to są? Aha.
Zobaczyć, co znaleźliśmy na tej plaży.
Ciekawe urządzenie. Nie wiem, co to jest.
Na kolejną, zobaczymy, co na
No, koszyki. Ładna guma swoją drogą. Ta jeszcze by polatała. Że jak ktoś coś zobaczy ciekawego, komuś się coś spodoba, to myślę, że możecie śmiało do Marka pisać. E-mail do niego będzie na pewno pod spodem, jego grupa. Podejrzewam, że się śmiało dogadacie o sprzęt. O, widzicie, taka bojeczka jeszcze by mogła być użyta. Zachęcam do recyklingu sprzętu wędkarskiego u kolegi Marka. Na pewno się dogadacie. Chłopak, podejrzewam, że jeszcze ze 3 wiadra tego w domu <laughs> trzyma. Także spokojnie.
No jakaś tam kolekcja jest tego.
Bo mówi, że jakaś kolekcja jest, a żona będzie na pewno wasza też zadowolona, że nie wydajecie całej wypłaty na gumki, blaszki i inne rzeczy, a z Markiem się tam dogadacie. <laughs> Także to taki komentarz do żon, jak mają mężów wędkarzy, to niech śmiało piszą do Marka.
Szukałeś tu? No to słuchajcie, podpływamy do wyspy Gierczak, bodajże mały. Aczkolwiek tu mój pierwszy oficer mówi, że on już tu szukał.
A ile? Miesiąc temu.
No to jak miesiąc temu to...
Ale króciutko byliśmy, z godzinę.
A, to ryjemy tu mówisz? Czy... Sprawdzimy. No tutaj Jankowi wyszedł zegarek, wyszły PRL, wyszły jakieś tam drobne obecne pieniążki, także jest szansa.
Dlatego tak mało sygnałów miałem, bo ja byłem po was.
Ty byłeś ponad, ale myśmy też długo nie ryli. Wiesz, byliśmy tutaj może z półtorej, dwie godziny.
Tu przy pomocy.
Tam się z nas kaczka śmieje, a my znajdujemy się na Gierczakach. Także za chwileczkę wchodzimy do wody. Założenie jest takie, że szujemy tutaj przez godzinę, no i później pewnie będziemy spadali, bo już jest 17. Niestety, ale w dobrym towarzystwie i w fajnych zajęciach czas szybciutko leci. Także będziemy uciekali. Ja jeszcze dzisiaj pewnie wrzucę jakiś filmik z jakiegoś ogniska, takich rzeczy, bo w planie jest właśnie płynięcie jeszcze na noc, po tym jak zostawimy chłopaków. Zbieramy sprzęt, wskakujemy do wody i ryjemy, zobaczymy. Wcześniej jak byliśmy z Jankiem, to poświęciliśmy tutaj jakieś półtorej godziny, wychodziły rzeczy, ale wtedy też, jak pamiętacie, Janek troszeczkę był zmęczony i padł za chwileczkę mi spać w łódce w drodze powrotnej, także to też było troszeczkę ograniczone. Zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. A ja już nie przedłużam i wskakuję do wody. Widzimy się przy jakichś znaleziskach. Tu Maro już zakłada swój jackpot. Czy jacket to się nazywa? Jak to się nazywa? Jacket. Zobaczcie, jakie to jest ciężkie. Ja pierdzielę. Sito, towarzystwo się grzeje, pieseły. No i tak. Marku, co myślisz, ile będzie łyżeczek tutaj z łódek?
No coś tam na pewno wpadnie, nie?
<laughs> No tutaj to na pewno będzie, całą zastawę będzie można <laughs> zebrać. No i słuchajcie, podsumowanie, koniec poszukiwań. Ja nie mam za bardzo czym się pochwalić, no może tym, że wysprzątałem troszeczkę tą wysepkę. Mamy całą garść aluminium, tego tu jest naprawdę bardzo dużo. I tu troszeczkę apel do żeglarzy, bo umówmy się, że na wyspę raczej nikt nie podjechał autem, żeby powyrzucać te wszystkie rzeczy. Serio, naprawdę jest aż taki problem, żeby wziąć i to wyrzucić do śmietnika, tylko trzeba to cisnąć do wody. Zwróćcie na to uwagę, bo jak razem nie zadbamy o to miejsce, ogólnie o te miejsca, to będzie po prostu jeden wielki śmietnik, a my jesteśmy niewydolni na tyle, żeby móc sprzątać to na bieżąco. Ja nie mam się za bardzo czym pochwalić. Tam znalazł Krzysiu. Krzysiu, coś to jest.
Monety.
Widzę, że to nie jest od dubeltówki? Nie, chyba.
Nie, jakiś mosiężny element, ale zobacz ile monet.
Panie, jaki bogaty chłopak.
Patrzcie, 7, 8.
Trzy pierwsze sygnały to wszedłem trzy monety, nie? Ale głównie na tym, przy pomoście ktoś siedział.
Świetnie.
Także nic, tylko się cieszyć.
Patrzcie, przy pomoście pogubili. Szłem tutaj cały ciąg brzegu, no nie cały, ale powiedzmy, nie znalazłem ani jednej monety. <laughs>
Są monety perelowskie, czyli
Ja znalazłam 50 groszy w lesie.
O, 50 groszy w lesie zostało znalezione, no to dobrze.
50 groszy.
Ale są monety perelowskie, jak mówisz, także
Można spodziewać się też jakiegoś złota, no bo jeżeli ktoś dobrze nie wysprzątał tych wcześniejszych epok, czyli jest szansa na to coś, co byśmy chcieli, nie? Co szukamy. Ale to jeszcze przyjdzie czas na to.
przyjdzie czas na to. Ale tak, tak jak Krzysiu mówi, ma pełną rację. Skoro są monety perelowskie, znaczy, że ktoś tego dobrze nie wygrzebał. A skoro jest taki śmietnik, można założyć, że jeśli w ogóle ktoś tu szukał oprócz nas, to pewnie szybko się zniechęcił i wychodził z wody. Także tutaj tylko cierpliwość nas uratuje, aby dojść do tych wszystkich skarbów. Ja będę się powoli z Wami żegnał. Myślę, że jeszcze wrzucę jakieś fajne ujęcia gdzieś z drogi, jak będziemy za chwileczkę płynęli odwieźć chłopaków. Mam nadzieję, że z Krzysiem to również nie jest ostatnie nasze spotkanie i że jeszcze nie raz sobie razem popływamy. Tak samo z Markiem, który gdzieś na... Krzysiu, odwiedzisz nas jeszcze?
Oczywiście.
Oczywiście. No to mnie bardzo satysfakcjonuje.
Oczywiście. Chcemy założyć team mazurskich poszukiwaczy.
Ma rację.
Każdy z nas ma jakąś tam profesję, doświadczenie, wiedzę. Także jak zrobimy jakąś większą grupę, to też będzie korzyść dla nas, bo będziemy dzielić się doświadczeniem, ale też te doświadczenie i to, co robimy, pokażemy Wam.
A musicie wiedzieć, że w kupie zawsze siła, także kupy nikt nie rusza.
Amen. <laughs>
<laughs> Teraz powinno się,
Teraz wędki powinno się zarzucić.
otóż to, rozpalić ognisko, wyciągnąć herbatę
Rum.
albo rum i żeglarsko podziękować Odynowi za te wszystkie, znaczy, żebyście nie pomylili, bogowi Odynowi <laughs> za te wszystkie skarby, którymi nas woda urzekła. I co, Krzysiu? Krzysiu, już mi się mylą imiona. Co tam, Marku? Udało się?
Nie, gdzieś siatkę zrobiłem.
Ze złotem. Także słuchajcie, siedzi tu siatka ze złotem. Gdybyście byli ciekawi, co sądzę na temat tego urządzenia. Nie testowałem go za długo, także nie będę tutaj rzucał kamieniami. O, brudny jestem, także widzicie, jak to naturalnie wygląda.
Ale powiem Wam szczerze, że jak za te pieniądze naprawdę urządzenie fajne, znajdowało mi te perełki dość głęboko, także czułość ma tu naprawdę fajną, polecam, naprawdę spoko. Ja w opisie dam też link do Krzyśka sklepu, także jakbyście mieli ochotę, to śmiało napiszcie. Napiszcie, że ode mnie, to może coś tam się dogadacie jeszcze z nim dodatkowo. No a co do samego urządzenia, powiem Wam szczerze, że obsługa tego jest tak intuicyjna, tak prosta, że no można powiedzieć, nikogo nie obrażając, że głupi to obsłuży i będzie zadowolony. Co powiem, no ta cewka SP robi naprawdę robotę, bo faktycznie namierzam bezpośrednio cel, sito w punkt i nie trzeba obkopywać jak przy dużej cewce. Słuchawki są moje i przejściówka też moja, także tego nie będę opisywał, bo to znacie na pewno sami, a jak nie wiecie, to piszcie śmiało, coś Wam o nich opowiem. <clears throat> I tymczasem to było na tyle. My już, jak widzicie, chłopaki się rozbierają, ja już też pasowałoby, żebym zrzucił z siebie piankę, chociaż będzie mi chłodno. My ruszamy odstawić chłopaków do Siemian, a sami... Proszę? Tak, my ruszamy odstawić chłopaków do Siemian i będziemy ruszali po Borysa, tak żeby nie siedział sobie sam w domu, a potem myślę, że może jakieś ognisko się załapiecie. Żegnamy Krzysia.
Żegnamy się. Także miło spędzony dzień.
Ucieka już do domu,
Do domu, jeszcze nie do domu, wiesz, jeszcze trzeba Hanię od babci odebrać.
ale tak jak się jeszcze nie do domu, no tak, rodzina rozdana, to trzeba teraz zebrać stan etatowy.
To nie takie proste, jakby się wydawało. To musi być pełna logistyka. A i tak czasu brakuje.
No niestety. Liczę, że niedługo w tym samym składzie się spotkamy i znowu popłyniemy grzebać, szukać, nurkować.
Jak najbardziej.
No faktycznie, bo tutaj tworzymy teraz taki team totalnie rozpierdzielający system. My z brzegu, Marek pod wodą, nie ma plaży, żeby coś się ukryło. <laughs> Marku, a ty jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Nie, no super, ja tam jestem zadowolony z wyjazdu, z wypłynięcia w rejs. Dużo rzeczy żeśmy znaleźli, nie? Także mi się podobało, nie?
Bardzo fajnie. Tak jak zawsze wspominamy, jest towarzystwo, a towarzystwo jak zwykle nie zawiodło. Najlepsi ludzie, najlepsze mordy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, na razie.
No i my już dotarliśmy. Jak widzicie, pora jaka jest, taka jest. Że podróż była klimatyczna. Krzysiu, przepraszam, Marek już wszystkie rzeczy wyciągnął na brzeg. No i co? Przyszło znowu ten smutny moment, trzeba się żegnać. Także dziękuję Ci, Marku. Mam nadzieję, że znowu za chwileczkę się zobaczymy.
Cześć. Super było.
Świetny dzień. No i oby więcej tylko takich w naszym życiu bywało. Bo naprawdę fajnie spędzony czas. Może tych skarbów za wiele nie było, ale nie o to w tym chodzi. Ja jestem bardzo szczęśliwy. Marek, jak słyszeliście, też. Krzysiek wcześniej wspominał, że też było super, także nic, tylko się cieszyć. No i witam Was. Już się żegnałem, ale jeszcze tak na sam koniec. Jestem już w domu. Rozpakowałem, ponieważ dostałem taki od kolegi Krzyśka książkę. Ciekawa. Myślę, że na pewno niebawem ocenię, jak to wyszło. Mamy smycz z jego logo. To tak dodatkowo, gdybyście przeoczyli. <laughs> Ale w opisie i tak będzie dostępny. I mamy taką fajną. Czekajcie, bo... No i wracając, mamy tutaj taką moneciarkę odkrywcy. Jak widzicie, idealną na monety oraz guziki. Także super, będziemy mieli gdzie to chować. No i mamy coś, co mi uratowało dzisiaj moją głowę, czyli czapeczkę swoją zapomniałem, a ta mi dzisiaj uratowała głowę, ale ją mogliście widzieć na wcześniejszych ujęciach. Teraz widzicie za to, jak wyglądają moje włosy. Nieogarnięte totalnie, ale godzina już jest taka, że raczej będziemy się zbierali już do spania. Wam życzę udanego, znośnego tygodnia, abyście nie zapominali o mnie. Wbijajcie na Facebooka, TikToka i co tam jeszcze macie. W sumie już chyba jestem na wszystkich social mediach, także wszędzie mnie znajdziecie. Szukajcie pod nazwą Zwrot na Skarb, to na pewno wiecie. Ja Wam dziękuję jeszcze raz. Dziękuję chłopakom za poświęcony czas, bo faktycznie miło było, naprawdę fajny dzień. No i jak mogliście słyszeć, wspomniał Krzysiek o takim pomyśle, by stworzyć taką grupę po prostu tu naszą miejscową poszukiwaczy, by wspólnie razem przeczesywać te plaże w poszukiwaniu skarbów. A że mamy jeszcze Marka, to już nie tylko plaże, ale i głębiny myślę, że nie będą dla nas obce. Także śledźcie uważnie kanał, bo jak widzicie, cały czas staram się w jakiś sposób urozmaicać, rozwijać to, żeby nie stało to w miejscu, a działało do przodu. Jeszcze raz zamykam się, już kończę gadać. Trzymajcie się, cześć.